Jeśli masz kryptowaluty, nie możesz przegapić tych czterech wydarzeń ekonomicznych w tym tygodniu. We wtorek, dwudziestego dziewiątego kwietnia, odczyt wolnych miejsc pracy w Stanach Zjednoczonych. Odczyt wyższy niż prognozowany jest zazwyczaj byczy dla dolara, przez co może być negatywny dla bitcoina. Na MaxData App jest dostępny bezpłatny alert na spadek bitcoina powodowany umocnieniem dolara. Skomentuj dolar, a wyślę Ci do niego dostęp i instrukcje. W środę trzydziestego zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych, P K B oraz bazowy indeks wydatków konsumpcyjnych. Bazowy indeks wydatków konsumpcyjnych ludności to taki lepszy wskaźnik inflacji i Fed preferuje go przy podejmowaniu decyzji o otrzymaniu lub obniżeniu stóp procentowych. Jeśli odczyty będą wyższe niż prognozy, oznacza to raczej utrzymanie stóp procentowych i mocniejszego dolara. W czwartek odczyt liczby nowych bezrobotnych, a w piątek zmiana liczby zatrudnionych poza rolnictwem oraz stopa bezrobocia. Będzie się działo, dlatego załóż już teraz konto na MaxData App, skopiuj bezpłatny alert na wzrost indeksu dolara i miej święty spokój w majówkę. Smacznej karkówki i do zobaczenia. MaxData App. Przewaga dzięki technologii.